Nie wiem, czy, czy będzie widać, jak ten śnieg się mieni, ale generalnie, generalnie jest bajkowo. Nawet lepiej nie mogło mi się wyśnić taka pogoda i tyle śniegu. Na szczęście wydeptali przez weekend. No i naprawdę jest fajnie. Nie muszę się obawiać, że zabłądzę. Chociaż chodzą ludzie też. Tam gdzieś jest, tam gdzieś jest Kasprowy. Póki co to śnieg się po prostu mieni prawie wszystkimi kolorami tęczy. <laughs> Coś niesamowitego. Żeraczki już się spisują. Stopale też. Dobrze, że mam boczne wywietrzniki w spodniach, bo ja idę takim tempem, że już po prostu jestem zagotowany. Mimo tego, że tu nie wiem ile jest mrozu. W sumie mam termometr w plecaku. No może za chwilę sprawdzę. Ale generalnie jest cudownie. Także już bezpośrednio jestem na szlaku na Giewont. Nie idę sam. Poszli z przodu. Z schroniska na Kondratowej i z tyłu też idą. Także ogólnie tendencja jest na plus, żeby wejść i zaliczyć dzisiaj i może pyknąć coś jeszcze. Zobaczymy. Słoneczko na razie dopisuje. Wiaterek też się gdzieś schował. Skitrał się chyba gdzieś w śniegu. I sobie leży i odpoczywa. Także jest bosko. Nawet twarzy nie muszę zasłaniać. I oczu. Aczkolwiek okularki pod ręką są. No dobra. To tyle na razie z trasy. Trzymajcie się. Uff. No. Wcześniej na dole to kurtka mi przymarzła nawet od mojego chuchania i dmuchania. Więc mróz jest solidny. Aj, człowiek się już potyka. Dobra, to muszę drugą ręką łapać równowagę. Na razie, pa, pa. Buziaki, miłego dzionka.